Życie często lubi nas zaskoczyć i zdarzają nam się sytuacje, na które nie mamy wpływu. Nasza skóra pod presją nieoczekiwanych czynników może się buntować i dawać nam we znaki. Możesz być jednak przygotowana na część z tych zaskakujących sytuacji pielęgnacyjnych. Dziś pokażę Ci produkt niezbędny w każdej łazience czy podróżnej kosmetyczce, który sprosta niejednemu wyzwaniu urodowemu. W sytuacjach awaryjnych czy w podróży, ale również w codziennej pielęgnacji, niezastąpionym must-have'em jest żel aloesowy od Holika Holika o niezwykle uniwersalnym zastosowaniu. Urzeknie Cię opakowanie w kształcie liścia aloesu i piękny, odświeżający zapach. Swoją wszechstronność i uniwersalne zastosowanie żel zawdzięcza możliwości stosowania w pielęgnacji skóry twarzy i ciała oraz włosów. Poleca się go szczególnie w przypadku suchości skóry oraz włosów, a także na podrażnione partie ciała. Ale Ty możesz go stosować tak, jak lubisz. Wielofunkcyjność żelu Holika Holika wynika również z dziewięćdziesięciu dziewięciu procent zawartości soku z liści aloesu. To niezwykle pożądany składnik kosmetyczny, bogaty w substancje nawilżające i kojące. Aloes doskonale działa na skórę. Wchłania się cztery razy szybciej niż woda, dzięki czemu zapewnia utrzymanie jej prawidłowego nawilżenia przez długi czas. Dla jeszcze większej skuteczności działania formuła żelu została wzbogacona licznymi ekstraktami roślinnymi. Hipoalergiczny żel jest przyjemny w aplikacji, odżywia skórę, przynosząc jej efekt ukojenia. Obok codziennej pielęgnacji świetnie sprawdzi się po zabiegach kosmetycznych, na przykład depilacji czy zbyt długiej ekspozycji na słońce. Produkt może być aplikowany także na suche bądź wilgotne włosy, doskonale okiełzna i nawilży końcówki włosów. Żel aloesowy od Holika Holika otula, łagodzi i chłodzi skórę niczym kojący kompres. Potrafi w pełni zastąpić niejeden produkt kosmetyczny czy krem do rąk. Teraz może być Twoim ulubionym sprzymierzeńcem urodowym na urlopie oraz w podróży. Twoja wrażliwa skóra nie da się już niczym zaskoczyć. Noś go zawsze w torebce.